To prawda, w naszej kawiarence pierwsi goście Ewa Minga, Żora Koroliow. Witam Was bardzo serdecznie.
Witamy.
Dzień dobry.
Jak wspominacie udział w serialu? Dla Ciebie, Ewo, to było pierwsze takie doświadczenie, prawda? Z filmem.
Dla mnie to było takie pierwsze doświadczenie. Co prawda dostałam kiedyś propozycję poważnej roli we włoskim filmie, retrospektywnym o Fellinim, ale no to rola po pierwsze zbyt poważna, po drugie nie moja profesja.
I odmówiłaś?
Tak odmówiłam, pisała o tym La Repubblica we Włoszech.
Jak to zostało odebrane?
Pisali o tym Włosi, że odmówiłam, natomiast no, to była cudowna przygoda. To była rewelacyjna przygoda, świetny zespół. Poza tym ja myślę, że sam film jest tak przyjazny. Rola, która w zasadzie odbiła się echem chyba na życiu wszystkich Polaków. Nie moja, tylko głównej pary, która w tym filmie gra. Pierwszy raz w życiu paliłam cygaro. To było takie ciekawe, że pierwszy raz w życiu paliłam cygaro. W ogóle pierwszy raz w życiu paliłam.
Smakowało?
Nie, było to okropne, natomiast wszyscy moi przyjaciele byli zaskoczeni. Jezu, Mingę z papierosem. <laughs> A to, co prawda było to cygaro, mało kto zauważył, ale rzeczywiście duże przeżycie, fantastyczna przygoda.
Niemożliwe.
Każdemu życzę, żeby miał okazję taką epizodyczną rolę zagrać. Oczywiście nie byliśmy oceniani jako aktorzy, co chyba było najfajniejsze. No, grałam w pewien sposób siebie, byłam kuzynką, aczkolwiek projektantką mody wciąż i nadal.
To prawda. I nawet twoja kreacja została pokazana właśnie w serialu.
Tak, byłam kuzynką Niani, wygrywałyśmy pewien konkurs, byłam tak zwaną siłą, tajną siłą mojej kuzynki.
Żora w serialu pokazał się aż w 3, 4 odcinkach, prawda?
Tak, w 4 odcinkach zagrałem.
No i byłeś narzeczonym
Narzeczony Małgosi, tak, czyli starszej córki Skalskiego, tak, zagrałem modela i po raz pierwszy bez takiego wschodniego akcentu, ponieważ zagrałem Polaka, więc też no starałem się, <laughs> nie wiem jak wyszło, ale się starałem.
tak, Małgosi, córki Skalskiego. I mówiłeś taką poprawną polszczyzną, starałeś się. Jak wspominasz atmosferę na planie, bo rozmawialiśmy wcześniej i mówiłeś, że było fantastycznie.
Bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie, fantastycznie, fajny zespół, w ogóle fajni aktorzy, Tomasz Kot, Agnieszka Dygant, z taką ekipą zagrać to sama przyjemność, więc i ogromne doświadczenie dla mnie. Także no same pozytywne wspomnienia o tej roli.
Pozytywne wspomnienia, drodzy Państwo, zapraszamy tutaj na róg Marszałkowskiej i Hożej do naszej kawiarenki. Z nami gwiazdy. Wszyscy fani serialu Niania mogą dzisiaj porozmawiać, zrobić sobie zdjęcia i oczywiście otrzymać autograf.
Zapraszamy.
Serdecznie.